Drodzy widzowie, zapraszam Was na mój serwer Discord. Link do niego możecie znaleźć w opisie tego filmu lub w komentarzu pod tym filmem. Bardzo gorąco zapraszam. Jeśli postanowisz, widzu, dołączyć na mój serwer Discord, to będziesz na bieżąco informowany o nowych filmach, live'ach, shortsach, TikTokach i innych tego typu rzeczach, więc bardzo gorąco polecam dołączyć. Oprócz tego, widzowie, na moim serwerze Discord są różne konkursy, tak zwane giveawaye. Widzowie, często tutaj robię konkursy, możecie wygrać różnego rodzaju nagrody, yy, no i fajne rzeczy, więc polecam, widzowie, yy, dołączać, żeby móc wygrać, widzowie, cokolwiek. No i oprócz tego jest tutaj tak zwana rozrywka, widzowie, są różne tutaj przygotowane dla was gry, możecie, widzowie, sobie właśnie pograć na serwerze Discord, więc naprawdę, widzowie, to jest przemyślane, więc bardzo, bardzo gorąco, yy, gorąco polecam dołączyć, a w przyszłości będzie, widzowie, jeszcze więcej różnych, widzowie, tutaj yy, aktywności na tym serwerze Discord. Jakby tego było mało, widzowie, to mamy tutaj specjalne kanały na gry Supercella, czyli Brawl Stars, Squad Busters, widzowie, oprócz tego inne gry, czyli Fortnite, Minecraft, Clash Royale, widzowie, w przyszłości dodamy jeszcze inne gry, jeśli będziecie chcieli. No i oczywiście, widzowie, tutaj mamy voice chaty, yy, voice chaty właśnie gier Supercella, widzowie, innych gier, czy tak po prostu sobie porozmawiać, więc naprawdę, widzowie, tutaj aktywności jest sporo, sporo jest kanałów, widzowie, naprawdę tutaj serwer jest zorganizowany na wysokim poziomie, więc widzowie, nie czekajcie, dołączajcie i widzowie, zapraszam do filmu.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Cześć, cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek na kanale z Brawl Stars, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, widzowie, że kupujemy drugiego skina Halloweenowego, moi drodzy. Na ostatnim odcinku sobie kupiliśmy tego słodziutkiego pana P, widzowie, e, hrabia Fengula, no kozacki skinek. trzydzieści dziewięć gemików, widzowie, kosztował trzydzieści dziewięć gemików. Naprawdę się opłacało, widzowie. To jest mój w ogóle drugi skin do pana P. No ale widzowie, nieważne, najważniejsze jest to, że kupiliśmy go, a dzisiaj kupujemy, widzowie, yy, drugiego skinka Halloweenowego. Ale zanim to, to pamiętajcie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod odcinkiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików dla was nagrywał więcej. Przypominam, że jesteśmy po dwa tysiące subskrypcji, więc subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, a będę takich filmików dla was nagrywał więcej. Jeśli chcecie mi pomóc, widzowie, wbijcie y, mój drugi taki próg, co chodzi o subskrypcję, no czyli właśnie te dwa ka subów, no to subujcie, łapkujcie, komentujcie, a ja już, widzowie, bez zbędnego przedłużania zapraszam was, moi drodzy, do oglądania.
No to tak, widzowie, jak już e, wspominałem, właśnie kupiłem sobie na ostatnim odcinku z Brawla takiego skina pierwszego Halloweenowego. Jak sobie wejdziemy, widzowie, w katalog, wchodzimy sobie w katalog i wchodzimy sobie w motywy yy, Brawloweenowe, no to, widzowie, <laughs> tylko mamy Inspektor Colette, którą kupiłem za Blinksy dawno, dawno temu. No i widzowie właśnie, yy, no i oprócz, oprócz, oprócz tego jakieś tam ikony, jakieś tam odznaki, no ale widzowie ze skinków, no to właśnie te, tą Inspektor Colette, no i moi drodzy właśnie yy, tego hrabie Pengule. A dzisiaj, widzowie, kupujemy albo Zombroka, albo gnijącego Dynamike'a, albo Koletkę bez klepki, albo Białego Wilka Leona. Widzowie, tak, to jest ten skinek, widzowie. Dzisiaj kupujemy mitycznego skina. Mitycznego skina. Mityczne skiny kosztują dwieście gemów. Zobaczcie, widzowie. Mityczne skiny kosztują dwieście gemów. Zobaczcie. dwieście gemów. <laughs> dwieście gemów. Każdy mityczny kosztuje dwieście gemów. Ja mam dwa mityczne. Squad Busters Shelly oraz, widzowie, oraz, oraz yy, SpongeBob El Primo, widzowie. SpongeBob El Primo i Squad Busters Shelly to są moje dwa mityczne skiny. A dzisiaj już będę miał, widzowie, trzeciego, właśnie takiego Leonika, widzowie, takiego Leonika. Do Leona, by the way, widzowie, mam skinów, uwaga, uwaga, chyba dwa, tak, widzowie. Rekin Leon i Zbłąkany Leon, więc widzowie, dzisiaj trzeba je zmienić, czas je zmienić, widzowie. Kupujemy go za trzy, za dwa, za jeden, uwaga, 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 poszło, widzowie, poszło. sto pięćdziesiąt gemów wydaliśmy, widzowie, bo był na przecenie z dwustu na sto pięćdziesiąt. Kupiliśmy białego wilka Leona, widzowie. Nie mogę uwierzyć w to, ale tak, widzowie, <laughs> mamy tego skina dawno, bardzo dawno go chciałem, widzowie. O zawsze o nim marzyłem i mówię, dobra, w te, w tego, w te Halloween muszę kupić, widzowie, ja w te Halloween szaleję. Już mój drugi skin kupiony na ostatnim odcinku za trzydzieści dziewięć gemów, teraz za sto czterdzieści dziewięć gemów, więc widzowie, wyczekujcie kolejnego, bo na pewno kupimy, widzowie, jeszcze nie jednego, jeszcze nie jednego. Dobra, widzowie, uwaga, uwaga. Dostajemy takie odznaki, widzowie, i takie, znaczy taką odznakę piękną po lewej stronie, na środku, widzowie, ikonę gracza. I po prawej stronie spray. Widzowie, przecież to jest y, po prostu niemożliwe, jakie to jest piękne, widzowie. Nie mogę się naprawdę yy, przestać jarać, ale widzowie, pięć skinów to jeszcze było dzisiaj, a teraz są tylko trzy. Dobra, widzowie, ja może nie będę patrzył, ile mam gemów, widzowie. Yy, było dużo więcej, było ponad osiemset, jest yy, Trochę ponad sześćset, nieważne, nieważne widzowie, ale mamy, mamy, uwaga, uwaga, białego wilka Leona, moi drodzy. Od dzisiaj gram tylko tym skinem. Ja podziękuję sobie tym dwóm yy, wcześniejszym skinom. Po prostu zagramy sobie tym, moi drodzy. No bo jest najpiękniejszy, widzowie, najpiękniejszy. W ogóle mam gadżet Star Power i Hypercharge, nawet mam do Leona, tylko nie mam Jinxów, ale mam, widzowie, Golda, więc może, może coś nie coś, mamy go na dwudziestej drugiej randze, widzowie, nic nie spoileruję, nic nie spoileruję. Dobra, ustawmy sobie emotkę, bo na pewno ta emotka, widzowie, to może zapomnieć, że będzie istniała. Yy, znaczy istnieć będzie, tylko po prostu na miejscu drugim. Tutaj, widzowie, coś możemy, dobra, niech będzie tak, widzowie. Yy, okej. Tutaj, widzowie, nie podoba mi się to, na ostatnim odcinku też miałem coś innego i też mi się nie podobało. Ja może, widzowie, bym tutaj coś zmienił, bo to mi się nie podoba ta, yy, ta odznaka tutaj. I po prostu nie wiem, co ja tutaj mogę dać, widzowie, nie wiem, co ja tutaj mogę dać. Dobra, niech będzie ta babeczka. I tak, i tak pewnie w kolejnym odcinku to zmienię, bo ja, widzowie, naprawdę nie wiem co. Albo Renifer, Renifer niech będzie, Renifer jest Sigmą. No i widzowie, dobra, mamy odznakę. To teraz wchodzimy na spraye, widzowie, na spraye. No i ustawiamy sobie tego kozackiego, widzowie, spraya. Tutaj, widzowie, dobra, tutaj w sumie może być, tutaj w sumie może wszystko być tak jak jest, moi drodzy. Yy, więc spray mamy, yy, to mamy, widzowie, przede wszystkim teraz musimy go wybrać, zobaczyć go, jak się prezentuje, widzowie, w lobby. Dobra, uwaga, uwaga. Genialny, widzowie, genialny skin, genialny skin. Yy, może byśmy zagrali nim, widzowie, na na przykład yy, solo, na solo byśmy zagrali, widzowie. Byśmy zagrali sobie nim na solo, zobaczyli, widzowie, jak się prezentuje, bo musimy oczywiście go, widzowie, przetestować. Musimy go, widzowie, przetestować, yy, zagrać sobie, widzowie, musimy na jakiejś arence. Yy, ostatnio, widzowie, pengule właśnie tego... Ajajaj, nie ta emotka, widzowie, ale dobra, testujemy, widzowie, spray. Yo, widzowie, yo, jaki fajny spray, jakie fajne animacje w ogóle ma ten... Nie, dobra, on jest, prze... on jest przekozacki, widzowie, on jest przekozacki. I, i że jak ja dobrze, że ja go kupiłem w, w ogóle. Jak ja dobrze, że ja go kupiłem. Zobaczcie, tak się prezentuje jego, widzowie, odznaka. Nie no, szef, szef. On jest szefem, widzowie. Zobaczcie na jego jeszcze raz tutaj y, spray. Zobaczcie na jego, widzowie, tutaj y, animację. Nie, jest kozacki, jest kozacki, widzowie. Jest naprawdę kozacki. Y, no, po prostu piękny, jest piękny. Widzowie, nie ma co ukrywać. Więc ja się naprawdę jaram, widzowie, naprawdę się jaram, że go mam. Dobra, tutaj wyjaśniamy tego tika. I jeszcze top jeden może ugramy, widzowie, jeszcze może ugramy top jeden, nie wiem, co zrobił El Primo, to chyba by the way są może i boty. W sumie może dobrze, bo bym, bo odrobię sobie sześćset, widzowie, a przy okazji sobie przetestuję. Dobra, scrollujemy. Zobaczcie jaki ult, zobaczcie jaki ult, widzowie. Ten ult jest przekozacki, wyjaśniamy go, widzowie, wyjaśniamy go, nie. Dobra, on nas wyjaśni, widzowie, drugie miejsce, no ale nieważne, widzowie, on też miał ulta i siedem power cube'ów.
Yy, widzowie, tak się prezentuje nasz Leonix. Widzowie, przecież to jest szef nad szefami, widzowie, szef nad szefami. Zobaczcie sami, no ja naprawdę nie mogę przestać się jarać, widzowie. No a i jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz, widzowie. Musimy zobaczyć tutaj w katalogu teraz mityczne skiny, mamy trzy. Właśnie w tym białego wilka Leona. Nie, dobra, ta nazwa też jest świetna. Po prostu wszystko mi się w tym skinie, widzowie, podoba. Wszystko mi się w tym skinie podoba. I jeszcze sobie teraz wchodzimy w motywy. Yy, w dynie. Zobaczcie, mamy już. Mamy w sumie szesnaście rzeczy na dwadzieścia dziewięć. Kozacko, kozacko, widzowie. Naprawdę się jaram. Ustawiamy sobie, widzowie, ikonkę gracza. Celowo od miesiąca albo i dwóch mam takie profilowe, widzowie. Bez tytułu, bez, moi drodzy, skina, bez y, ikony gracza, bez emotek. Tylko po to, widzowie, żeby właśnie poczekać na Halloween i możecie zapytać się w komentarzach i każdy wam to potwierdzi, że od jakiegoś miesiąca tak wygląda moje profilowe, widzowie. Czas zmienić, czas zmienić. Dlaczego zmieniam teraz, a nie po Halloween? Dlatego, widzowie, bo po prostu nie będę miał lepszej ikony, w ogóle nie będę miał ikony yy, gracza, co mówić, widzowie, o takiej kozackiej jak ta. Yy, dlatego, widzowie, właśnie ją mam. Mój ulubiony zadymiarz, widzowie, od dzisiaj jest Le- Leon. Od dzisiaj jest Leon, dlatego, bo ma kozackiego skina. Yy, dobra, nie no, nie, nie Spike, Spike jest, Spike jest moim ulubionym, widzowie, ale nie, kozacki jest ten skin. Naprawdę jest kozacki. Yy, dobra, tutaj sobie wybieramy, moi drodzy, wybieramy sobie tą ikonkę, moi drodzy. Moi drodzy, sobie wybieramy tą ikonkę. Yy, gdzie jest ta ikonka, widzowie? Gdzie jest ta ikonka? Yy, czekajcie, bo nie mogę jej znaleźć, widzowie, nie mogę jej naprawdę znaleźć. Ona gdzieś tutaj powinna, moi drodzy, być i jest. Tutaj sobie, widzowie, wybieramy. Yy, w sumie może być również ta, ta ikonka, widzowie, w sumie może być również ta ikonka. Tutaj sobie wybieramy, moi drodzy, yy, fajną, fajną oznakę, również, widzowie, do Leona, bo dlaczego by nie, widzowie, dlaczego by nie, jak przecież to jest przekozacka ikona, yy, nasza odznaka. No i tu będzie nam pasowało, widzowie, yy, bóstwo, bóstwo, możemy sobie bóstwem grać, widzowie, możemy sobie grać bóstwem. Yy, w tle może być, widzowie, dobra, niech będzie ten mityk. No i tak się prezentuje nasz profil, widzowie. Nick też będę miał na ten moment biały, żeby pasował do profilu. A jak wezmę jakiś, w sumie niebieski też był, nie był zły chyba. Znaczy, no w sumie pasuje, widzowie, w sumie pasuje. W sumie pasuje, więc możemy sobie tak zagrać. I moi drodzy, no fajnie, fajnie się to prezentuje, moi drodzy. W końcu nowe profilowe, więc naprawdę, widzowie, wielka, ale to wielka sigma, ja się giga, giga, widzowie, cieszę. No i cóż, dwa skiny kupione, ten, widzowie, oraz właśnie ten Pan P, a mianowicie hrabia Pengula. Więc widzowie, cóż tylko się cieszyć, widzowie. Naprawdę, przekozacki skinek, sto pięćdziesiąt itemów się opłacało wydać, widzowie. Kto nie wydał, to żałujcie, żałujcie widzowie, bo naprawdę świetny, świetny skin. Ja wam dziękuję za obejrzenie, pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego, cześć!